Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Kochani, wśród naszych pasażerów często pojawiają się osoby, które przyjeżdżają na realizację swojego wymarzonego biletu prezentowego, czasami w cudzysłowie, i okazuje się na miejscu, że jednak wygląda to jak jakaś kara, która ma za chwilę ich spotkać, a tak naprawdę nie wiedzą, że będzie to tylko przyjemność. Te osoby, które przyjeżdżają myśląc, że będzie to jakaś tragedia życiowa i coś po prostu, co zostanie im w pamięci jedynie jako trauma, okazuje się później być zupełnie czym innym. Więc widzę taką osobę, która przyjechała, zapraszam do siebie, mina jest nietęga, nie? Jakby, nie wiem, szła na jakiś zastrzyk, na jakąś operację czy cokolwiek innego. Coś, co sprawi, nie wiem, ból czy jakiś dyskomfort. A w tej sytuacji ja po prostu witam ją uśmiechem na twarzy, zapraszam do siebie i tłumaczę, co będzie za chwilę się działo, czyli procedurę startu, lotu oraz lądowania. Właściwie to tylko mówię, przypinając tam w pasy, jak będzie wyglądał start, że będzie tutaj najwięcej dynamizmu. Rozbieg jest dosyć szybki, dajemy gazu, ta motolotnia się momentalnie rozpędza, za chwilę się wznosi. Wznoszenie też jest przeważnie dosyć strome, oczywiście nie przekraczając granic dopuszczalności i bezpieczeństwa, ale najważniejsze dla nas jest to, żeby uzyskać jak najszybciej wysokość. Więc cały ten temat startu jest najbardziej spektakularny. Szybki start, wznoszenie, jakiś zakręt, powiedzmy, zależy jak mamy procedurę odejścia od lądowiska po starcie. Więc tutaj jest najwięcej dynamizmu, w powietrzu jest już tylko spacer i jeżeli nie ma termiki, turbulencji z innych powodów powstałej, no to wtedy bawimy się, tylko lecimy, oglądamy widoki, a tak naprawdę ta osoba po prostu siedzi i patrzy na to, co Mazury mają jej do zaoferowania w powietrzu, delektując się pięknem okolicy. Tutaj zalecałbym wybieranie opcji przynajmniej 20-minutowej. Właściwie to jest taka najbardziej neutralna opcja, ale 20 minut jest takim czasem, który daje możliwość na fajne spędzenie tego czasu w powietrzu. Nie jest natomiast za długim i nie za krótkim, ponieważ w przypadku lotu 10-minutowego jest to wszystko tak szybkie, startujemy, nabieramy wysokości, no musimy jeszcze sprawniej wznieść się, bo naszym założeniem lotu widokowego jest nabranie przynajmniej 500 metrów, żeby zobaczyć tę okolicę, która jest tutaj u nas. No i wtedy tam się bardzo dużo rzeczy dzieje naraz, bo szybki start, wznoszenie, jesteśmy na wysokości 500 metrów, po tam powiedzmy, nie wiem, 3 minutach. Lecimy chwilę na tej wysokości w okolicy i zaraz już musimy lądować, więc ta osoba, która już się oswoiła z wysokością, aha, jestem tutaj, jestem w stanie popatrzeć na bok, na dół, a ja informuję, że za chwilę będziemy lądować, więc już to jest tak pstryk, ale też jest fajnie. Wracając do meritum sprawy, to moi drodzy, osoby, które przyjeżdżają na, powiedzmy, w przewadze realizację swojego biletu prezentowego, bo ktoś im dał taki prezent i muszą zrealizować, bo syn, córka, babcia, dziadek obrażą się, że jak to nie zrealizowałeś mojego prezentu? <laughs> No właśnie, i tutaj sam ten bilet prezentowy wygrywa bardziej niż ta osoba ufa całej akcji w postaci lotu. Czyli po prostu przyjeżdża, żeby polecieć, dobra, już niech oni nie gadają, na tej zasadzie. Natomiast moja radość, usatysfakcjonowanie tej osoby po tym locie, to największy sukces, który mogłem osiągnąć, rozumiecie? Ponieważ ta osoba, nie wiem, bała się, dostała bilet prezentowy, nakręcała się w domu, myśląc, że tam będą jakieś cuda, nie wiadomo co, jakieś wielkie karuzele, przeciążenia i tak dalej. Spędziła ten czas bardzo przyjemnie, zobaczyła, w jakim pięknym miejscu mieszka. Przeważnie są to ludzie z okolicy, z Mazur lub też z sąsiednich województw, ale są też ludzie z Polski. No i powiedzmy, nawet <laughs> fakt zobaczenia Mazur z góry dla nich jest czymś niezwykłym, ponieważ żadne zdjęcia tego nie oddadzą, co człowiek sam zobaczy, więc tutaj jest moja satysfakcja, że ta osoba poleciała i na dole, brzydko mówiąc, odszczekała to, co uważała, że będzie na ziemi, nie? No, miał pan rację, było fajnie, nie było po co się nakręcać, było po prostu przyjemnie i bezpiecznie, bo takie odczucia są w 99 przypadkach, procentach przypadków ludzi, którzy polecieli, a na dole się nakręcali. Owszem, na wiele osób, które z nami leciały, czyli z motolotni Mazury, były przypadki osób, które zbyt mocno się nakręcały, no i po trzecim zapytaniu moim, czy na pewno lądować, jednak mówiły, że tak, po czym żałowały, ale były takie osoby też, no ale to jak mówię, mniejszość, no po prostu ten lot trwał tylko tyle, co krąg zdążyliśmy zrobić nadlotniskowy i to wszystko. Mówi to nie dla mnie i tyle. Ja nie dyskutowałem, ale były też takie osoby, które, pamiętam, nakręcały się do tego stopnia. Ja miałem jakąś taką pasażerkę, która po starcie zamknęła oczy. Ja nie wiedziałem o tym, no bo patrzyłem się tutaj, powiedzmy, przed siebie, a ona miała zamknięte oczy. No teraz czasami zerknę w ten sposób, czy tam ktoś takich numerów nie robi, no bo nie daj Bóg, jak jeszcze jakaś turbulencja lekka jest i zamknięte oczy, no to w ogóle ten błędnik wtedy lubi szaleć. To nie pomaga na pewno. A generalnie, jeżeli ktoś jest przestraszony, ale ufa mi i wsiada, łamie swój lęk wysokości, no to cały czas mówię o tym voucherze, bo musi zrealizować voucher. Nie chce lecieć, ale musi zrealizować voucher. To są dwie właśnie różnice skrajne. No to po prostu wtedy Ufa mi i idzie, powiedzmy, tymi krokami, które mówię, a w czasie lotu ja, wiedząc, że ta osoba jest, powiedzmy, przestraszona, fikcyjnie tutaj zestresowana, no to w czasie lotu prowadzę dialog w miarę możliwości, oczywiście moich tutaj pilotażowych, no bo też muszę prowadzić korespondencję, słuchać ruchu w powietrzu, jest tego trochę. Staram się po prostu odwracać uwagę od jakichś rzeczy zbędnych, na przykład od faktu siedzenia na tym fotelu w motolotni na takiej wysokości. No to mówię, zobacz, tam jest Kisajno, tam jest Dargin, tutaj jeziora się łączą, jest pełno wysepek, tutaj mamy prędkościomierz, takie rzeczy, nie? I jak tam u ciebie, zobacz, to mogę puścić, samo leci. Mamy teraz bezpieczną wysokość. I z tą osobą, która miała taki największy respekt do tego lotu, ja lecę też jak z jajkiem. Po prostu jeżeli jest jakakolwiek turbulencja lekka, to też mówię, że to jest normalne, to jest powietrze. Ja tego nie robię, mogę puścić sterownicę, pokazać, że to nie ja. A jeśli podczas umawiania na realizację takiego vouchera osoba mówi do mnie, że no ona się boi w ogóle, jak tam będzie najlepiej, czasami takie osoby zapytają, nie? I to wtedy właśnie sugeruję, żebyśmy polecieli jednak w bardziej przyjaznych godzinach pogodowo, niżeli ta osoba myśli, że będą dobre. Moi drodzy, także osoby, które realizują voucher prezentowy, naprawdę praktycznie zawsze dziękują nam za taki lot, dziękują swojej rodzinie za taki lot. W przypadku, kiedy jest to lot z filmem pamiątkowym, to te podziękowania ślą grupie osób czy osobie, nawet do filmu, już będąc z inną miną, nie? Najpierw była poważna, już po locie jest rozmowa jak było, więc jest fajnie, wesoło, uśmiechnięta jest ta osoba. Nie z powodu właśnie tego, że wylądowaliśmy bezpiecznie, tylko z powodu tego, na pewno z tego powodu też oczywiście, ale to jest uśmiech radości, że ta osoba zaufała nam, że tak wspaniały prezent dostała od kogoś i mogła zobaczyć coś, czego mówię szczerze, zdjęcia nie oddadzą, kamery, filmy nie oddadzą. Samemu usiądziemy tam, zobaczymy, jak jest pięknie. Zarówno na motolotni, jak i w samolocie macie piękne możliwości zobaczenia naszego świata z innej perspektywy. Dziwi mnie czasami fakt, że osoby, które latają jednak samolotami liniowymi, mają tutaj strach przed motolotnią z racji tego, że nie jest to osłonięte. No nie jest osłonięte, ale mamy kask, który świetnie wygłusza, mamy szybę, nie czujemy tego wiatru tak, żebyśmy musieli się dusić czy coś. I w motolotni to powietrze czujemy na własnym ciele i to jest właśnie wyjątkowe. Możemy rozłożyć ręce, zobaczyć, jak ten opór działa. No w cudzysłowie poczuć się jak ptak po prostu. Jest to zupełnie inne doznanie niż z samolotu pasażerskiego na pewno. Ultralekki, może podobne, tylko też właśnie tam jest osłonięte. Na pewno samolot wygrywa w sytuacji, kiedy mamy latać w zimnych miesiącach. No bo na motolotni trzeba się pancernie ubrać, samolot jednak jest osłonięty i często ma jeszcze ogrzewanie w środku, więc jest przyjemniej. Ale powiem wam, że ja jako weteran latania, pasjonat latania od tylu lat, cały czas jestem w kręgach motolotni nierozwinięty. A wiecie, co to znaczy? Nierozwinięty, czyli cały czas, każdy kolejny lot przynosi mi mega satysfakcję, dużo nowych doznań, nie jest taki sam.
I cały czas chce mi się bardziej jeszcze garściami czerpać to latanie motolotnią właśnie. Nawet na Mazurach, bo głównie latam tutaj, z racji braku czasu polecenia gdzieś dalej, ale plany dalsze są, więc mam nadzieję, że takie rzeczy też będę mógł w przyszłości wam pokazać, jak dalsze przeloty motolotnią. Dzisiaj o voucherach, na ten temat, chyba już trochę więcej wiecie, więc zapraszamy też do nas na stronkę, do zakupu takich prezentów najbliższym, na przykład jeśli uważacie, że to jest dla nich. Chciałem tylko przypomnieć, że najstarszy mój pasażer, który realizował swój bilet prezentowy, pasażerka to była pani, nie pamiętam już imienia, przepraszam, miała 82 lata i na te urodziny dostała właśnie prezent od rodziny. Nie czaiła się, wsiadła, polecieliśmy. Co tu gadać? Nie mówię o dzieciakach, bo dzieciaki to się niczego nie boją. Tak właściwie od 8 lat za zgodą rodziców mogą wsiadać na nasz pokład i też podziwiać Mazury z góry. Tam jest zawsze wow, wsiadam, lecę, my musimy je hamować, <laughs> nie, jesteś albo za mały, pasy ci nie obejmą, albo jeszcze chwilę poczekaj, bo coś innego. No to takie pokrótce na temat voucherów, na temat osób, które przyjeżdżają do nas realizować swój prezent. Nie bójcie się realizować tych prezentów, jeśli macie zamiar polecieć, bądź też dostaliście właśnie prezent i chcecie go zrealizować u nas, czy nie tylko u nas, to zachęcam też do obejrzenia innych filmów na kanale, które wyjaśniają tematy związane z lataniem motolotnią. Zapraszamy serdecznie, trzymajcie się, do następnego, cześć.